pięć.
A, przyjechał po ciebie chyba.
A zobacz, zobacz, zobacz.
Trafił przez ścianę.
Obserwuj to, obserwuj to.
<laughs> I tym pozytywnym akcentem.
Obserwuj to.
A kurwa. Ale idź do dupy.
Czekaj, Alan, po, po, poobserwujmy to.
O. Dobre,
Ja
Pa, osiemnaście fragów.
a ten w ogóle jeszcze inni zabili, który miał jeszcze więcej jakiś, nie wiem.
Ja go zgłaszam cały czas, bo to jest hit normalnie.
Jeden ma dziewiętnaście, a drugi ile? A drugi ma zero.
Nie wiem.
Nie wiem, ale jakiś inny jeszcze mnie, jakiś inny jeszcze mnie.
No. Pa, pa,
A idźcie
A jeszcze, jeszcze
pa, pa. On
do dupy.
inny cheat jest, nie?
już widzi kolegę. On już widzi kolegę, pa.
To jest dwóch cheatów w takim razie.
Tak. A tak jak tamten jest cheaterem, to zabustowanie konta. Bana.
Tego Shadow Dragon, patrz, patrz, patrz. Widziałeś to? Shadow Dragon, obserwujcie go, on jest piękny.
A patrz, on, on ma nawet, on ma nawet tego.
Zgłaszajcie go.
Taki ma skin na tym F P S-ie.
Pięknie.
No
Nawet
Dobry jest.
nie da się
Dobre to było,
ma haksy na skinie, nie?
bawić.
mordeczko.
Pierwszy raz takiego spotkałem.
Dobry jest.
Ma wszystko haksy, nie?
Osiem osób go obserwuje.
Oj, oj, to ma mocne haksy.
On ma nawet na skinie, nie? Ma tak, jak to się nawet mówi, nie wiem, platynę? To tyle.
Eee, tak, by, o, mi to kolega wczoraj gadał, że...
Tak.
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa. Ło, panie!
Jeszcze daleko kogoś nacelowało.
O!
Dlatego panowie, jak w Warzona, to tylko na wyłączonym crossplayu.
Dobry.
Tak to nie ma sensu. Psuć sobie zabawy.
Dobry, dobry wariat. No ciekawe, ile będzie miał killi.
Jeszcze opalającą dostał.
Ale we dwóch grają na skróty, pewnie ćwiczą do turnieju jakiegoś.
A ten drugi też cheater, czy nie?
On ma te cheaty na ten, bo to potem cheatujesz bronię i masz diament na broni, nie? I T P.
Wszystko no. Mhm.
Dlatego on ma te skiny.
Siebie na skiny mercity to też by...
Czekaj, tego drugiego też trzeba zgłosić.
A ten drugi ile ma fragów?
Chłop ma ze...
Nie widzę.
On ma zero fragów. <laughs>
Amatera, bo on go pewnie ten.
Pa, ten mu pokazuje palce.
Pustuje konto.
<laughs>
Ja pierdolę.
A to, a to jakiś ten, może random, ty, to jest jakiś random.
Piękna gierka. No, on z randomem gra, on gra z randomem.
Alan, co gram z tobą, co gram z tobą na crossplayu, to zawsze jest cheat. Zawsze, kurwa.
No ja nie wiem, stary, nie wiem, o co tu chodzi.
Ten ma dwadzieścia jeden, a ten ma zero.
Popatrz, on już oznaczył typa, on już go widział.
A kto gra?
On już oznaczył typa i on już go widział.
Gucio czy Beniacio? Kto jest na tym, na Xboxie?
Ej, co to było? Ej, co to było?
Ja
Ja na Xboxie.
Widzieliście to?
gram na... Ja gram na PlayStation.
Ja na Xboxie gram.
Aha. No to lipa.
Jak on ma opalający, no to hity go zabierz.
A ty na czym grasz, Bambik?
No. Ja na playu. Ja sobie teraz wyłączę crossplaya i będę grał, no.
A.
Tutaj, na, włączo na, na włączonym nie będę grał, pierdolę.
No ja też tak chyba zrobię. No to jest hit, nie?
To gierka to jest cheat, nie no, to tragedia.
Jak gram.
Z ziomkiem to się pograłem
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.
i tak.
A.
Mordo, ale przez ścianę go nie trafisz.
A jest cheatowane.
No są takie cheaty tylko ściana.
Ja pierdzielę,
Ja pierdolę.
Pa, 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 pa.
ty.
No, no po prostu to jest hit, nie?
Urhaka... Urhaka jest pinbota.
Powinno być kurwa jak, C, jak w C S-ie, że e, darmowy C S możesz, darmowego możesz mieć albo premium wersję.
Mógłby dostać piłkę
I Bambi gra też.
Darmowy C S to był pełno cheatów, a ten płatny bardzo mało, nie?
Trzech gościu.
Praktycznie w ogóle.
On gra na czwórkach duo. Widzicie, on gra na czwórkach duo, nie?
On gra sam, a ten drugi przecież nie gra, nie? To on ma ten nowy, no nowe wykończenie ma.
Pa.
To jeszcze nie wyszło chyba, nie?
Ej, skąd on to ma?
To jest to nowe, to jeszcze nie wyszło.
No on ma cheat, Alan, to jest cheat. No.
To jeszcze nie ma tego wykończenia oficjalnie, a on już to ma. <laughs> Kurwa.
Skąd on to ma, chłopy?
Piękne, piękne, po prostu. Zgłaszajcie go, bo...
A to nic nie da.
Ale powiem wam, y... szanuję, bo jeszcze gra takimi brońmi, które wiecie, no... Nie wyglądają jakby na ten. A niektórzy to grają zwykłymi takimi, wiecie. Że się podnosi z mapy i w ogóle strzela, nie? Po całej mapie.
On kurwa się fajka tak. No hit.
Hit, hit. O.
Tak mnie właśnie zabił. To się ktoś może dziwić, że jestem wkurwiony na tą grę.
Kurwa.
No nie chcę mu z wykończenia dać.
Co on ma? Kurwa.
Głupi, kurwa.
Nie wiem, nikt tego nie ma, on to ma, nie?
Eee! Ja nie wiem, skąd to ma.
No.
Piękne, piękne.
Jak to tak? Jak dostanie bana, to tak sobie nowe konto założy i...
A.
Piękne. Mordo, kup coś, masz dwadzieścia sześć tysięcy.
Spoko.
Sama reanimacja jakby potrzebuje, nie?
Aha, on, on tutaj widział już gościa.
Kurwa. Ale fajne to wykończenie.
Fajne, no. Zajebiste. Patrz, on czeka na tego gościa.
Dopiero widziałem gdzieś w jakiejś... Yy.
Patrzcie, oni teraz będą lecieć, patrzcie, oni lecą, a on strzela. Widzicie to?
Tak, no, no, tak jak ginęliście, no.
Ha, ha, ha.
Ale mu, ale mu celownik skacze ładnie.
Ej, no ja nie wiem.
O, przeskoczył mu od razu. Przeskoczył mu od razu.
Tak.
Nie no, po prostu... Alan, i weź ty się nie denerwuj, nie? Graj tu normalnie. Czemu nie masz skina na kłada? Taki biedny jesteś?
Ja pierdolę, nie. Masakra.
O, trochę słabe te cheaty, że nie umiesz trafić.
Kurwa, powalił go.
Ja pierdzielę, to co on robi?
O, widziałeś? Widziałeś, jak mu przeskoczył celownik?
On ma... Alan, on ma lepsze, lepsze słuchawki od twoich, wiesz? Dlatego to gra.
Chyba tak, no.
I fotel gamingowy.
A ten...
<laughs>
A ten... A ten...
Tak.
Ej, on ma tego, on ma tego skina nowego, ty. Tego z tym okiem.
No, którego jeszcze nie ma, nie?
Alan, on ma wszystko, co jeszcze, co jeszcze nie wyszło. dwadzieścia dziewięć fragów. Dobry gość jest.
szesnaście osób zostało.
Ja to nagrywam, bo...
Nie, nie chciałbym się znaleźć w tej ostatniej kurwa strefie i na typa takiego trafić. <laughs> Chyba rozpierdoli PlayStation, nie?
Ale powiem ci, grasz tę całą grę, nie, nie spotykasz go w ogóle, bo, no bo jesteś na przykład na drugim końcu mapy, nie? I grasz sobie na spokojnie, masz po dziesięć killi, wiesz, fan i potem spotykasz takiego ziomka.
No. A to widać od razu, patrz jaka strefa wielka jeszcze została. A zostało tylko osiemnaście osób, nie? Też po tym poznasz.
No.
Ja jestem ciekawy, jak temu ziomkowi się gra, temu drugiemu. <laughs> Bo ma też fan z
A ile on ma fragów?
Jeździ.
gry normalnie.
Jednego fraga ma. Dobry jest.
No to on tam zabijał, ten Shadow, on zabijał, a ten tam wyszedł i potem go zabił, dlatego ma tego jednego fraga.
Ja pierdzielę. A bo on ten... Tamtego nie zgłaszaj, bo to może jakaś, jakaś randomowa osoba, wiesz?
On może mi
O!
Co ty?
przybliża.
Bez namierzania?
Nie, ja go nie zgłosiłem, ja go nie zgłosiłem.
Ej, bez namierzania.
Tak.
Rzucam ogłuszający.
O. Hm.
Kurwa, bez namierzania, no ładnie.
Tragedia.
Zajebiste to jest.
szesnaście osób go obserwuje.
czternaście. Nie, sorry, piętnaście. czternaście osób zostało.
A dzisiaj jak oglądałem tego, oglądałem Miniuwę i Izaka chwilę, oni mieli takie lobby, że tam chyba same, same kurwa boty latały.
No to, ale to nie wiem, jak oni to robią.
Mieli lobby chyba zero cztery lobby mieli skilla, nie? Skill lobby level było zero cztery, nie?
Ej, ale jak to jest bez namierzania? Patrz, chłopie, co gość robi bez namierzania.
I,
No Alan...
i oni, i oni takiego kurwa haksa trafiają bardzo rzadko, a my kurwa co grę, nie?
Myślisz, że dasz mi radę?
Nie wiem, o co chodzi kurwa z tym.
No oni mają K D dwa zero.
Ale, to, to, ale patrz, chłopie.
Oni mają K D kurwa po cztery pięć.
Bez namierzania gościu wali.
No klika, nie?
<sighs>
Jak jest możliwość, to lepiej poczekać dłużej na lobby i bez crossplaya włączyć.
Piękna, piękna gierka, piękna gierka. Patrz, patrz, teraz, pa.
<laughs> Kurwa.
Widziałeś to? No wie, wiedziałbyś, że tam jest chłop? No wiedziałbyś, że tam jest chłop?
Ja pierdzielę.
Nie go słyszał, ma słuchawki lepsze.
A go słyszał, wiesz, tylko kurde sławka.
On ma te słuchawki gamingowe, wiesz, to lepsze.
A, bo on ma sławki gamingowe, sorry, kurna, pa, zapomniałem.
Tak.
On ma Razer czterysta pięćdziesiąt cztery, G cztery Pro, Stereo, y, Height y, czterdzieści. One się tak nazywają.
No to nawet słuchawki to wąchacie od razu, wiesz?
Tak. Patrz co on robi, ty. Dobry wariat.
Ja pierdolę.
Ja pierdzielę, ty.
Ale on wali przed ścianę już, to nie, no tak wali, gdzie wpadnie po prostu.
On wali po prostu przed siebie, nie?
A tu potem jest.
Nice.
trzydzieści osiem fragów gościu ma.
A teraz opatrz wytoka.
Pokaż mu środkowy palec, tak jest, chciałem to powiedzieć.
Mówią, kurwa dobrze, czterech na dwóch zostało, mamy to chłopaki, czterech na dwóch. Lecimy na nich, a tu.
Mamy to, mamy to.
No, czterech na dwóch to musimy wygrać. I lecą, lecą, jadą ciężarówką, zobacz, mu dojeżdża ciężarówką, nie?
Kolega ci oznaczył, dawaj go, dawaj go, kolega ci oznaczył traka.
Kolegę teraz jedzą, patrz.
O,
O,
Kolegę teraz zabili.
przejechał go, o kurde.
kolega zginął.
I
No i
O, przegra.
o, czterech na jednego.
Peter przegra.
Czterech na jednego zostało.
ja...
No co, pa!
Jest, kurwa, przegrał.
Nie wierzę, cheater przegrał.
Ja, zajebiście.
Ja pierdzielę.
Co tu się odjebało, to nie wiem, nie?
Nie no, masakra.
On przegrał tylko dlatego, że ten zajął się tamtymi, nie?
Mhm.
Znaczy jego program się tym zajął, przepraszam.
A oni, a pewnie ci goście, a łatwiutkie, kurwa, zrobiliśmy tego ostatniego, to cheat, nie? I tam to nie.
Tak. No ja mam buga.
Cieka Ciekawe jak będą go cisnęli zaraz.
Ja też.
Ej, Bambik, grasz czy nie? Grasz?
Ja mogę zagrać coś jeszcze. Ale na bez crossplaya.
Jak chcecie, to ja też mogę zagrać jeszcze.
No ale ja bez, bez, bez crossplaya idę pewnie.
A, no dobra.
You cheater, suck my dick, cheater.
All them hacks and all the shit is coming out.
Nice, nice man.
Well done, done, guys.
Let's go, cheater.
Dobra, tam jest za duża zadyma. O Jezus Maria, dobra.
La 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 la.
Nice cheater.
Dobra, ej wariaty, ja kończę. Dzięki za live'ika. Siema Tomek, wariacie, ja już kończę, wiesz, bo dzisiaj był przedłużany live'ik. Przedłużymy około półtorej godziny. Więc trzymajcie się i do zobaczenia pewnie wieczorkiem. Hejo.
Wariatko, ja już kończę.
Dzień dobry. A.
Dobra. Kurde, miałem.